Każde, bo niektórzy mają opóźnienie.
Siema, z tej strony Team R T T F. Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku postaramy się zdobyć parasolkę w nowym sezonie, który wyszedł wczoraj. Zach- zachęcam też Was do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonem, gdyż motywuje nas to do ko- dalszego rozwijania naszego kanału. Także możecie się przywitać.
Siema.
Elo.
Cześć.
Siema.
Także zapraszam do odcinka. Dobrze, także gdzie lecimy?
Nie wiem, możemy...
Możemy polecić na domenę Duma, na nową miejscówkę.
Próbujmy na...
No dobra.
Spoko.
Też w komentarzach możecie pisać propozycje challenge'y, które możemy wykonać w tym sezonie.
Skoro nowa miejscówka, nowy sezon.
Wiem, że uniemożliwiłem wam to yy, w tamtym odcinku, za co naj, na, jak najmocniej przepraszam, ale w tym postaram się to umożliwić wam, więc możecie pisać. Z pewnością yy, wykonamy je tak. Możecie też dodać do tych propozycji challenge'y, też możecie dodać waszą ocenę tego nowego sezonu. Jak też mogliście zauważyć, dostałem nowego skina za turniej Free Fortnite. Osobiście mi się tak średnio podoba, przez to, że to jest taki jakby hologram, więc tak dziwnie wygląda, ale samo w sobie jabłko jest nawet fajne. Tak bym powiedział.
Jak ja wylądowałem?
Liczymy też, że uda nam się, uda nam się zrobić tą parasolkę.
Mm, info.
Jeszcze jej nikt z nas nie widział, więc zawsze fajnie jest odblokować ją.
O, kurde.
Takie info, że nie, że ledwo co doleciałem.
An, gdzie ty jesteś?
No mówiłem wam, że źle poleciałem.
Ja mam typa.
A i typowa rzecz każdego gracza.
Ja też mam typa.
Leżę, leżę. Aj. Miałem
Mam, mam bota z kombatem. Proszę. Dobra.
Mikołaj, spróbujesz, mo spróbujesz moją kartę?
Jest.
A nie, pierdadło.
On podniósł.
Serdel, co masz?
Ej, Pi, podniesiesz moją?
A ty ktoś jest?
O, ja mam, ja mam typa, ja mam typa.
Tak, jest na dole, jest na dole.
Wystrzelił się tym.
On weź kombata, albo rzuć mu tam najda.
Rzuciłem.
I wyjdź teraz, wyjdź, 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 wyjdź.
Prawie leży. Leży, dobra. Uff, Jezu, na
Dobrze.
An, dawaj, wchodź tam.
czterdzieści H P. O, wyszedł, wyszedł, mam bandaże. Zaraz idę wam pomóc.
Steleportował się.
Wyjdzie ci, An, wyjdzie ci, wysyp.
Uważaj. Ja już idę do ciebie.
An, dawaj go.
Nie.
Dobrze.
A, dobra, nice.
Nie! Nie!
Ajajaj.
Dobija.
Dobra, to klaczujemy. Teraz. On jest tam w rogu? To mu rzucę bugi bombę.
No, ta jest. No, no, ale na cichaczu weź. To jest moja ściana, wiesz? Chyba. Podniesie się.
Bombę mu rzuć.
Nie, to nie moja.
Dwóch!
Dobra. Drugą.
O nie.
Bij mi tam. A zmisowałeś. Spalili nam domek.
Kula duma.
A! Oj.
Nie!
Także się w tej grze nie udało.
Ajajaj.
Zapraszam do kolejnej. Także witajcie w kolejnej grze. Może tym razem nam się uda. Liczymy oczywiście, że nam się uda. No ale...
Miejmy taką nadzieję.
No właśnie. Nadzieja umiera ostatnia. <laughs>
Dokładnie.
To jest. Stoping.
Także gdzie teraz lecimy?
Ty, Szymon, gdzie my lecimy?
Gdzie teraz lecimy?
Nadzieja umiera pierwsza. <laughs>
Nie wiem, nie wiem. <laughs> Na domenę Duma znowu?
Znowu domena Duma?
Znaczy ta miejscówka...
Spróbujmy.
Moim zdaniem ta miejscówka jest spoko pod względem tego, że są e, henchmany z kombatami.
No.
Aha, Oliver doszedł.
Hmm. Dużo ludzi leci.
O, jak zwykle. Na tą miejscówkę.
Dobra, damy radę. O Jezu, jak na Tilted.
Hmm.
No.
Ta. Mikołaj, wiesz, na trójkach ostatnio było gorzej.
Nowy Tilted Tower.
No ale jak ten, jak od razu zlutujesz domek, no to już nie będzie połowy.
Okej, dostałem wolną pompę.
Więc...
Leży.
Mam crashpada, nice.
Leży.
Znaczy nie nice.
Pułapka. O.
Przeszukuję.
A!
A! Nie! Dobił mnie jego kumpel.
Co?
Nie idź tam.
Jakim cudem on to podniósł?
Pistol! Pistol za tobą!
Ja, ja miałem mieć tego pistola.
Gdzie on jest? A tu.
Dobra, dobra, zabierz mi, zabierz mnie na plecy.
No i Jezu, te boty są nienormalne.
E, chłopaki, może w następnym meczu polecimy, jak się nie uda, na inną miejscówkę. O, dobrze.
Dawaj do mnie, dawaj do mnie szybko.
Pier, o, chodź do mnie!
Do mnie!
A gdzie wy jesteście?
Tutaj, no rzuciłeś mnie przecież.
Pir.
Hm, w sensie, gdzie Szymon jest?
L K M.
W
O
A ja,
domku.
nie, chłop.
a ja mam mniej H P, ja mam trzydzieści.
Ja mam pięćdziesiąt.
No, a ja, moja karta znika za pięćdziesiąt pięć sekund.
Zdąży.
O, jest żółta ściana.
Szybko, szybko, nie!
Tylko
Masz jakąś broń?
mam pompę.
Jakąkolwiek? A to spoko.
Co za...
O nie! Granata! Wtedy, kiedy granata!
No nie.
Nie!
Aj.
Także się w tej grze również nie udało. Myślę, że trzeba zmienić miejscówkę tym razem. Zapraszam was do gry trzeciej. Także witajcie w naszej trzeciej grze. Będzie to nasza ostatnia gra, gdyż yy, jeden z nas, czyli Pir, musi kończyć po tej grze. Dlatego można powiedzieć, że będzie to runda decydująca i w niej okaże się, czy udało nam się wbić tą parasolkę, czy nie. A jak nie, to innym razem. Może przy okazji nagramy przy tym odcinek, jak będziemy wbijać tą parasolkę, część drugą.
Mam pomysł, może polecimy gdzieś bezpiecznie na skaliste skarpy. Bezpiecznie.
Myślę, że dla, dla widzów moglibyśmy polecieć agresywnie, żeby się coś emocji dostarczyć.
A, okej. Dobra, no to niech będzie zalew.
No. Także lecimy. W ogóle wiedzieliście, że e, te statki Avengersów mają określone jakby punkty, w których lądują, ale nie jest zawsze w tym samym miejscu? Że jak one lecą
Mm, nie.
Mikołaj, a to, co mówiłeś o tej broni, to ona jest naprawdę przepotężna.
w jak...
No, to prawda.
O Jezu.
Wiesz, jak ja z niej głowy dałem?
No za osiemdziesiąt osiem jednak.
Czyli jakby, wiesz, ja z, z fioletowej dawałem chłopom normalnie po pięćdziesiąt ciała.
O, ulepszony chest pierwszy raz w tym sezonie. A, i snajpa.
Okej, M K może być.
Ja mam famasa.
Dobra, musimy to wygrać. Dla widzów wszystko.
Ja mam dwie zielone M-ki. Tak, dla widzów wszystko.
Musimy.
No. O, mam pompę i disco bombę.
I znów nie ma skrzyni. A, a przy okazji napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym, że skrzynie są rozmieszczane losowo.
Leży jeden. Leży dwóch.
O, pompa ma.
O nie, Porta Forta.
O, jaki laser.
Wow, w locie! Przeszukuję. Dobra, trzech leży z tego teamu.
E,
Mikołaj, dojeżdża cię.
Wiem.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt mniej, sześćdziesiąt mniej.
Dobra, leżą czterech, leży czterech.
idę wam już pomóc.
A ja podnoszę Pira.
O. A czy ja go podno... Czy ja go podniosę?
Mamy splaszę, chłopaki.
To poczekajcie, aż podniesiemy pija może. I, a i ja mam małego kewa, jak ktoś chce.
I pij najpierw ulecz się apteczką.
Czekajcie, bo ja mam kewa dla pija. Jednego.
Dobra, także mamy ni- nawet niezły start.
Big Kevlar. Ja stakuję Big Kevlara.
Mam...
Ej, i chodźcie do mnie, ja mam tutaj beczki jeszcze.
E, ktoś jeszcze le... E, chyba tą. E, tam jest typ, tam jest typ. Tam są, Paweł.
Okej, chodźcie, naj, najpierw się po, najpierw się uleczmy. Chodźcie do mnie, ja to mam trzy beczki.
Ja... Ja zrobię wyzwanie właśnie.
Czekajcie.
Ej, ja tutaj... Ej, zatankujcie sobie auto w tym, w zalewie.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Leży, leży typ, leży typ.
Już chwila, chwila.
Ja dojeżdżam.
Chodź. Dobra.
Już idę, już idę.
Je, jest, jest trzeci, jest trzeci, leży dwóch jakby co. I oni się tam podnoszą chyba.
Dobra.
Za dziewięć!
Maxa, Mikołaj, idę do ciebie.
Za dziewięć został.
Miksa. Dobra, dobra.
Mega dużo razy. Za dziewięć. Osiem. Leży.
Złama... Z...
Przeszukajcie go.
A.
Mam jedno ammo do P M A.
Szejkujcie, szykujcie, szejkujcie, szejkujcie.
Mam jedno ammo do P M A.
Ja mam, ja mam bugi bomby.
Ej, k- ktoś ma ammo do P M A?
Ja szejkuję typa, ja szejkuję.
O, i tu jest ta, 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 co podnosiłem chyba.
Minus dwadzieścia siedem. Dobra.
Ty czemu nie dostał damage'a z pompy? Ja biorę...
Idą, idą do nas.
Gdzie?
Tam widziałem, że są tutaj dzieja mniej więcej. Jest chłop jeden.
A, widzę, widzę. Zak...
Gdzie?
Poradzę sobie z nim, panowie. Leży.
Nice. Ale szejkujesz?
Szejkuj.
Dobra.
I ty go przeszukaj, Szymon.
Ej, jest kolejny, jest kolejny, widzę. Leży. Dobra. Dobra, to jest to.
On nie miał broni.
Ja to czuję, że to jest to.
Ja też.
Tak, tak.
To się musi udać.
Musi się udać.
Ło. Ej, po ile macie fragów tak swoją drogą?
Ja mam siedem. Ja mam siedem.
Ile?
Siedem.
Ja jednego.
No to.
Ci nie byli to jacyś zbyt wybitni gracze.
A ty ile masz, pochwal się.
Zero.
No właśnie. <laughs> Ale, ale wybitny gracz.
Typy. Typy na mnie.
Ja zbieram mac na razie, ale już ci idę pomóc.
Wybitny koleś. Gdzie Szymon?
Gdzie ty jesteś? Aha, bo ty...
Leży.
Brawo.
Jezu, typ chyba nie wiedział, że w samochodzie go
Poszedł sobie. Ej.
Ej, a Jezu, myślałem, że się
zabić mogę.
Ej, chodź. A nie jedziemy, jedziemy.
zrespili gdzieś, a to... Trrr. Taksówka. Dawaj, wybijamy szyby.
A sprawdzaliście, czy jest ta skrzynia agentów? Jest! Nielutowana. Bo są dwie. Oho. A! Ej, impulsywka wróciła, ja nawet nie wiedziałem. I duży kew, to ja sobie biorę.
Shockwave wrócił.
No, no właśnie, ta ulepszona.
E, a, Szymon. Ej, czekaj, Sefidor, no czekaj! No Sefidor.
To ja. To ja jestem. A, bo, a, bo ja z, z Anem biegam cały czas.
Ale nuta leci. Wleciała nuta.
Ta.
Hm.
Nie, kurde, co ty robisz?
Czuję tą moc.
Ej, An, chyba masz wyciszone mikro, tak mi się zdaje.
Dawaj turbo. Ale żeś to zrobił, Szymon.
Nie mam.
Ty, auto mi potę rozjechało.
Ammo do pompy dacie mi?
No ja nie mam dużo. Chociaż czekaj, zobaczę. Nie, ja mam dwanaście, ja mam dwanaście.
O, sorry.
Chodź.
A ja mam dziewięć.
Myślałem, że ja mam mało. A, a dobra, no to jak ty masz dziewięć, to jak ci podzielę będzie...
Dawaj, wsiadaj. Mam lepsze auto.
Nie, chyba to jest ten.
Typy serdel.
Gdzie?
Serdel typy.
No a gdzie wy jesteście? O nie! <laughs> Kierowcy.
Spokojnie.
A ja mam te
Jestem już...
Strzelam do nich.
shockwave'y, ja mam...
Uciekają.
Ja mam shockwave'y. Chodź, An, An wysiądź, ja nas
Ale z nich
Ale
tam...
knuty.
dostają, ale dostaje ich helka. Dobra, Szymon, zostaw ich, odpuść im.
Bum!
O nie, co jest?
Lecimy.
Ich helka oberwała mocno.
Chodź tutaj, kolejna, kolejna.
Ty, jakiś bot tu został
O nie! Odbiłem się od
Lecą na nas.
zhakowany.
drzewa.
Ty lecą na nas. Ale jeden, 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 jeden typ.
Lecą, leci na mnie, leci na mnie.
Ja go nie widzę.
Dawaj, helikopter im burzymy.
Leci na mnie.
W sensie...
Schodzi, scho zszedł na Kacpra. O nie.
No leżę.
Leży.
Dobra, Szymon, podnieś, podnoś, podnoś.
Ej, to są...
A może zszejkuj, zszejkuj go.
Ej, to są ten.
Ale najpierw niech mnie podniesie.
Szejkuję go serdel najpierw. Nie, bo ja muszę wiedzieć, gdzie są typy jego.
Aha, dobra.
Ja cię, ja was, ja was osłaniam.
Jakby mi ktoś dojeżdżał.
O! Strzelają z
O.
Ta, no właśnie.
tej broni Starka.
Szymon, podnoś, podnoś, zabuduj się, zabuduj się i mnie podnoś.
Nie, by prawie dostał.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Podnoszę cię, podnoszę, luzuj. Aż!
dwadzieścia dwa. Ała!
Dostaję spraya.
Nie, za mocna jest ta broń.
Szymon, dawaj. Jeszcze raz spróbuj. Płynie do ciebie jak coś. Płynie, jest tutaj.
Za mocna jest ta broń.
Mu- musisz mnie zdążyć podnieść. Zdążysz, zdążysz.
trzy razy dwadzieścia dwa.
Dwa, jeden.
Tor krak prawie.
Ile zdążysz, zdążysz. Jest tu koło nas.
Leż. A to bot. O, broń!
Ej, no czemu żeś mi ją zabrał?
Bardzo mi przykro, a kto cię podniósł?
Ja.
I, i Tor jest w krzaku, Tor jest w krzaku.
No właśnie. Nie, co?
Leży.
Ała, prawie leżę.
Dobra, i jakby coś jego teammate na górze jest.
Dostał dziewiętnaście.
Czekajcie, ja go chcę z pułapki.
Ja, ja ci go obijam.
O, dobra.
O.
Bandażownica na mnie.
Mamy to, panowie. Y, ja, macie jakąś apteczkę albo coś?
O, ja biorę ten nowy karabin. Bandażownica tutaj jest.
O, tu poczekajcie sekundę.
Ej, Szymon, dasz te macy, które tam były?
Mam.
Bo ja mam mało drewna.
Ma całe drewno, ale więcej ci nie dam, Matsu.
O.
Ej, czy ktoś chce tutaj pójść
O, ryba termiczna.
Myślę.
po lód? Bo tu jest bardzo dużo lutu. Ktoś chce jeszcze trochę lutu stąd?
A, to jest mój, to jest mój, to jest mój typek. Niebieski charge.
O, ryba termowizyjna.
Rewolwer. Ja biorę rewolwer, ja biorę rewolwer.
A co to jest ta ryba termowizyjna?
Siorbo jest.
Spróbuj sobie.
O kurde, ale faza.
Weź mnie walnij, Pil.
Ale faza.
Szkoda, że nie mamy y, meduzy, nie?
Kto ma tego Deadpoola?
Babciu, nie, nie mów nic, okej.
<laughs>
Ale faza, kurde. Jaka faza.
Dobra, dawajcie na typku. A, Jezu, ja zapomniałem, że Kevin.
Ej, po ilu to przestaje działać?
Y, nie wiem.
Ej, po ilu to przestaje działać?
Pewnie po jakichś dwudziestu sekundach. Zapewne.
A to już dawno minęło dwadzieścia sekund.
A.
Ja nic nie widzę.
No ja też tak miałem na arenie, ale to zaraz ci minie, no zaraz ci minie, spoko. Chyba na farmie nikogo nie ma, o ile się nie kampią w sianie.
O, przeszło. Ale ona jest dobra, jak zostajesz tak one v one, myślę.
Albo jak, nie wiem, czy w, przez strefę tak widać dobrze przez nią, ale...
O. O, dzięki, dzięki. Ja mam dwie bugi bomby. A ja nie wiem, czego używać, czy złotego skara, czy tego karabinu energetycznego.
Złotego skara masz?
No, mam. Z tego typa twojego.
No to chyba uży...
Mogę ci go oddać, jak chcesz tego skara.
Nie, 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 to sobie weź. Ja bardzo lubię ten nowy karabin.
Ale to jest z twojego typa.
Dobra, trudno.
Ale ja mam dwie M-ki, no to... Dobra, masz, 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 bo ja, ja go nie chcę, masz, Mikołaj.
Ale ja wolę to, ja wolę to, to jest... E, łódka płynie, łódka płynie, na wizualizacji miałem.
A. A to nikt nie chce tego skara?
Weź ty.
Dobra. Nie, to nie.
E, są typy, są typy. Na dwieście pięćdziesiąt. W po, w,
O, Szymon.
dwieście pięćdziesiąt?
na tym polu, na tym polu jest typ. Słoneczny ptak.
Dobra, dobra. Szymon, idziemy im pomóc. Może na daleko im pomożemy.
Nie wiem, czy on nie jest jeden, w sensie był jeden.
A. Powiedz mi, gdzie jest, to mu rzucę bugi bombę.
Aha.
Jeszcze Mikołaja zaraz trafisz tą bugi bombą.
sto dwadzieścia cztery. Leży, leży, leży.
Spadł!
Przeszekujcie, szekujcie.
Czekajcie, ja go szejkuję, ja go szejkuję.
Gdzie jest, gdzie są jego teammateci?
O!
Złoty skal.
Karabin z lunetą. O, jest tam daleko, chyba na agencji jest typ. I tam w ogóle jest fight. To dawajcie tego typa, póki nam skan zniknie, bo jak, nie wiem, on był...
O, widzę jego teammate'a, no. Ja bym jego teammate'a spróbował rozwalić.
No, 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 on pewnie się fajtuje.
Tak, tak, a dawajcie później na fajta. I chłopaki, czuję, że to to.
Czy... O, tam jest chyba jego teammate, bo nie wiem, czy pamiętam dobrze.
Czuję, że to to jest. Czuję, chłopaki, że to jest ta gra.
No.
Leży, leży, leży jeden.
Taką moc. Czujesz też taką moc, Szymon? Taki, taki overpower.
Jezu, jaka ta broń jest mocna.
Minus
trzydzieści dziewięć,
czterdzieści osiem.
czterdzieści dwa.
leży.
dwa, czterdzieści osiem dostał jeden.
czterdzieści dwa. czterdzieści dwa dostał ten sam Szymon.
czterdzieści trzy, krak jeden, krak jeden tam. Za mocne. Overpower.
O, aug.
Dara, dobiłem.
Fioletowa wolna. O kurde, idę po to.
Złota wiertarka, co jest?
Pi, zostaw mi tą wolną, ja ją wypatrzyłem. Ja wy...
Leczy się jakiś.
ja zabiłem tego typa.
O nie, mam dwadzieścia siedem ammo do P M A.
Mikołaj, dam ci troszeczkę.
Ej, mam chłopa na sobie. Chłopiec na mnie, malowca. Pomóżcie, pomóżcie, malowca. Leczy się, potami.
Widzę go. O nie, jest chyba ktoś ma duma.
Pir, podnieś mnie! mister P, podnieś mnie.
Ma duma, dostałem dumem. Ała.
Podnieś mnie ktoś.
Nie no. A, dostałem snajpę pomocy.
A, a nam dzięki, dzięki.
Mam dwa H P, ale mam kewy. I dojeżdżają nas chyba kolejne typy.
Nie.
Nie, uważajcie, bo z duma wali chłop.
No, a, no co ty żeś zrobił?
Jak?
Jezu.
Nie wiem, chłopaki, że nam się uda. Jesteśmy w dużych tarapatach.
No bo jak typy spamią nam z duma.
Cicho, trzeba w siebie wierzyć. Wiara w siebie jest najważniejsza, pamiętaj.
O, jest apteka. Trzy apteczki, trzy apteczki na mnie.
O, to dajcie mi jedną.
No dobra, tylko ja się...
O, a nie, a ma bandażownicę tu jedna.
Ja się leczę, bo ja mam trzy H P, Kacper. Ja, ja wam daję dwie, ja wam, wam daję tam dwie, bo ja biorę tą snajpę.
Trzymam. Ej, zabiliśmy tego z dumem?
Nie.
Nie, oni w dwójkę stoją i spamią.
Ja go przed chwilą miałem na celowniku snajpy.
Ała, ale bombę dostałem! O, dostałem bombę od niego.
On jest tam.
Mogę apteczkę jedną?
Leży sto dziesięć, leży sto dziesięć został, sto dziesięć został.
Give me one apteczkę.
Dawajcie dojazd, szybko!
No, nie mogę teraz, bo się leczę apteczką.
A ta nie zasłania mi.
Niszczę drzewo.
Jakbym mógł, to bym mu rzucił bugi bombę, ale nie wiem, gdzie on jest.
Nie. U nie. Mam tarapaty, chłopaki.
Szymon, uważaj, leci bugi bomba!
No, pre... No ja i inny.
Gdzie wy się...
Leży, on zabiłem ci go.
Pomóżcie
Ej, poczekaj,
Przepraszam, że ci zabrałem flagę.
chłopaki! Niech jeden z was mnie podnosi, a niech reszta się klepie.
Szejkuj, szejkuj! A mogłeś szejkować. O, eee, kurde.
Leży kolejny! Leży kolejny!
Podnieście mnie! Podnieście mnie!
Dobiłem.
Dum.
Złotą ładowaną miał. Chodźcie do strefy.
Niech ktoś mnie podniesie!
Ej, ja mam, ja mam Duma. Gdzie on jest?
Niech ktoś...
Mam Duma.
Podnieś mnie!
piętnaście.
Dostał chyba, nie wiem.
Kacper, pod... A dobra, Miko... Mikołaj jako ten najlepszy mnie podnosi.
Mam trzynaście kili.
Ja dwa.
Dobra, Szymon, ja cię wezmę do strefy.
Też mam dwa. Dzięki.
No aj.
Ej, sz- mi...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, Cecil, do... wziąłem ci jedną apteczkę.
Dzięki.
Dobra.
Czekaj, tylko ci tu wrzucę przez drzwiczki. Kurde. Masz. Dzięki.
Dzięki.
Ej, ja mam moc Duma jedną.
Mikołaj, chcesz dużo kewa?
Nie, nie, weź sobie. Ale tutaj... Czekaj, tu pewnie będzie typ, bo tutaj był ten z mocami Duma. A nie.
Ej, ja mam, Mikołaj, tą kulę Duma.
Ale ta aura, tą aurę... O, tam jest w ogóle jakaś szopa. Co jest? Typ, co stoi? Krak! Biało! Leżą. Dobra, na ostatniego typa, tam jest, tam jest.
Leżą.
Jest!
Dawajcie, kilofujemy go.
Mamy wina, mamy wina. Chyba. Także, widzowie, chyba nam się udało.
Jeszcze nic nie wiadomo.
Dawajcie, róbmy go na no-scope'a czy skillofa, dawajcie.
No.
On ma moc Duma.
Ale Kasper też jest. No to dawaj, rzuć, pod, podpalisz wtedy tą szopę. Sam. Aha. Dobra, ja go no-scope'uję.
Dostał! Chłop dostał.
Ty, on jest chyba spocony.
A bo ja mam pompkę.
No-scope'y, no-scope'y, same no-scope'y.
Ja nie mam no, ja nie mam nic do no-scope'a.
Nie, prawie dostał. A ja go na pułapkę tą. Za pięćdziesiąt!
Nie bijcie go z pompy!
Pułapka, pułapka! No.
Jest!
Jest! Mamy to, panowie.
Leży!
No nie!
Ze snajpy,
Mamy wina.
Z pułapki chciałem go, no.
no-scope.
A ja bym, ej, ja bym go zabił, ale wiem, że ty chciałeś z pułapki, Mikołaj, więc go nie zabiłem.
Ale ta pułapka nie zadziałała.
Dawajcie do lobby, zobaczymy.
Także widzowie, udało nam się.
Mikołaj czternaście kili.
Dziękujemy za dzisiejszy odcinek i do następnego. Cześć!